Dzień dobry, czwarte zajęcia z fitoremediacji, część praktyczna dotycząca wpływu zanieczyszczeń atmosferycznych na wybrane gatunki roślin. Zanieczyszczeniem, które dzisiaj przebadamy, jest siarka w formie takich pasków, które za chwileczkę będziemy podpalać. I mamy dwa gatunki roślin, różniące się w zasadzie wszystkim. Tutaj mamy fikus, roślina tropikalna, tu jest pelargonia, roślina naszego klimatu. Fikus, roślina domowa w pomieszczeniach w naszym klimacie. Pelargonia, typowa roślina ogrodowo-balkonowa. I zupełnie inna budowa. Fikus skórzasty, mocny liść pokryty grubym nalotem woskowym. I pelargonia, większa blaszka liściowa, zdecydowanie bardziej delikatna, mniej nalotu woskowego, więcej aparatów szparkowych pod powierzchnią liścia. Z tym doświadczeniem oczywiście nie pokażemy prawdziwej fitoremediacji, czyli nie będziemy wiedzieli, jak rośliny pobierają zanieczyszczenie, natomiast to, co będziemy w stanie udowodnić, to będziemy w stanie udowodnić ich tolerancję na ten czynnik niekorzystny. Do doświadczenia będziemy potrzebowali jeszcze oleju. Olej jest potrzebny po to, że po podpaleniu fragmentu siarki pojawi się dym, który z czystą wodą zacznie reagować. Efektem tej reakcji jest kwas solny, no i wtedy roślina, jakby uszkodzenia, które byśmy widzieli, nie byłyby spowodowane wpływem tlenków siarki, natomiast spowodowane były obecnością kwasu siarkowego. Jeszcze jedna ważna techniczna rzecz, jak Państwo będziecie robili podobne doświadczenie w domu, o co zostaniecie pewnie poproszeni przez nas, to jest kolejność nalewania roztworów i umieszczania liścia. Więc bardzo proszę o najpierw nalanie wody, potem włożenie liścia, a następnie nalanie do tego zestawu oleju. Olej jest po to, żeby odgraniczyć, tak jak wspominałem, wodę od siarki, żeby nie powstał kwas siarkowy, a kolejność jest dlatego ważna, że jak teraz byśmy chcieli włożyć liść, on musiałby się przebić przez tą warstwę oleju i możliwe, że tutaj komórki zostałyby, wiązki przewodzące zapchane i woda nie byłaby pobierana przez roślinę, a takiego efektu też nie chcemy. To będzie nasza kontrola. To będzie roślina czy liść, który traktowany będzie siarką. Obie próby przygotowujemy tak samo, czyli w kontroli również jest siarka, żeby udowodnić, nie siarka, tylko olej, żeby udowodnić, że to nie olej jest czynnikiem negatywnie wpływającym na rośliny. Fikus. I jeszcze jeden fikus.
Mam pensetę. A łatwiej byłoby we dwie osoby i jeszcze łatwiej by było, jakbyśmy mieli pensetę. Mam rękawiczki, muszę uważać. Podpalam pasek. Jak tylko zacznie dymić, zamykam. Daję jeszcze odrobinkę tlenu. Dym się powoli ulatnia. Chociaż nie wyszło tak, jakbym chciał. I jeszcze tutaj zobaczymy. Nie, już jest dość mocno zadymione.
No, do porównania.
Więc jeszcze chwileczkę zostawimy. I drugi tak samo. Podpalone. Tlen. I tutaj również zamykam. Za chwileczkę będzie wyglądało to podobnie. Tu możesz, Robert, jeszcze pokazać bardzo wyraźnie siwo aż od dymu. Tu już też dym zaczyna się ulatniać. Tak więc zostawiamy na kilka dni. My dla Państwa mamy nasze poprzednie też doświadczenia. Nie jesteśmy w pracy teraz na tyle często, żeby co chwila monitorować to doświadczenie. Natomiast mamy porobione zdjęcia z poprzednich lat. Będziecie mieli Państwo efekty działania siarki na roślinach po godzinie, po kilku godzinach, następnego dnia, po 48 godzinach i dłużej. Zobaczycie Państwo, jak różne rośliny się zachowują przy tym zanieczyszczeniu. Tutaj też już widać jest zamglone, dym powstał, zakręcam, gotowe. Podsumowanie doświadczenia z wykorzystaniem tlenku siarki jako przykładu zanieczyszczenia atmosferycznego i jego wpływu na rośliny. Doświadczenie założone było we wtorek, dzisiaj mamy piątek, czyli minęły 3 dni. Wystarczający czas, żeby uzyskać bardzo duże różnice w reakcji rośliny na te zanieczyszczenie. Nie wiem, co widać z takiej odległości, jakbyś się tu, Robert, przybliżył.
Już jest.
Ja tylko przypomnę, pelargonia jako roślina wrażliwa, fikus jako roślina tolerancyjna. Jak widać, całe te paseczki się nie spaliły, ale mniej więcej poziom spalenia jest podobny. Natomiast reakcja roślin jest dramatycznie różna. Na początek oczywiście kontrolę. Obie wyglądają bardzo ładnie. Tlenu było wystarczająco dużo, woda była, olej oczywiście nie przeszkadzał. A to są rośliny potraktowane tlenkiem siarki. To jest roślina wrażliwa, czyli pelargonia, wygląda bardzo źle. To jest fikus, czyli roślina tolerancyjna na jakiś zakres, czy do jakiegoś poziomu zanieczyszczenia siarką. Nie widać w zasadzie żadnych objawów. Państwo tego na pewno nie widzą, ale my też nie jesteśmy tego w stanie stwierdzić. To doświadczenie w zasadzie można już zakończyć, tu już nic innego się nie stanie. Ta siarka powoli ulatniała się ze słoika, wyciąg był cały czas włączony, więc te stężenie siarki w słoikach się zmniejszało. Natomiast my dla Państwa przygotujemy poza tym filmikiem, zrobimy Państwu też taką prezentację podsumowującą ze zdjęciami, gdzie Państwo będziecie widzieli sytuację, kiedy to stężenie siarki było większe w słoiku i nawet rośliny tak tolerancyjne jak fikus wykazały dość duże objawy, dość widoczne objawy toksyczności tlenku siarki. Dziękuję.